Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na środę, 24 lipca. Wspomnienie świętej Kingi. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Wyposażając człowieka w dwoje uszu i w jedne usta, Bóg zdaje się pouczać: więcej słuchaj niż mów. W prologu do największego przykazania, to jest do przykazania miłości, Bóg mówi: słuchaj, Izraelu. Jednakże posiadając sprawny słuch ciała, możemy być głusi duchowo. Od głębokości Twego słuchania w wierze zależy możliwość wydawania owoców. Mimo że te w pewnym sensie przychodzą zagwarantowane ogromną mocą słowa nasion, nie mniejsza jest Twoja odpowiedzialność uważnego ich słuchania.
Dlatego kto ma uszy, niechaj słucha. Prośmy naszego Pana o pragnienie dla nas, jakie posiał w swoim sercu prorok Jeremiasz. Ilekroć otrzymywałem Twoje słowa, pochłaniałem je, a Twoje słowo stawało się dla mnie rozkoszą i radością serca mego. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!